A ja jeszcze raz serdecznie i gorąco witam wszystkich fanów futbolu, wszystkich kibiców, którzy to niedzielne popołudnie postanowili spędzić razem z nami. Życząc Państwu wielu niezapomnianych wrażeń, wielu emocji, składnych, pięknych akcji i oczywiście goli. Proszę o sportowy i kulturalny doping. W duchu fair play niech zwycięży sport, niech zwycięży lepszy. Życzę Państwu miłego oglądania, życzę wszystkiego dobrego.
I witam serdecznie pana Roberta. Tam siedzę. On mówi, że baksy siedzą tam.
No, będą mieli ze słońcem, dobrze. Dobrze.
Bardzo dobrze. Karol.
Która godzina?
To nie Unia Sławina pewnie.
Półtorej. Półtorej.
Biały.
To jak oni mają dał akurat. Idzie, idzie, idzie.
No!
Patrz.
Dobre!
Złoty dostał.
Popraw!
Ale się przystrzelę, no.
No Majka to poprzeczkę walnął przecież. Majka to poprzeczkę. Zaraz.
Kurwa, no wszyscy trzech tu. Nikogo nie było z tyłu. Trzech do piłki.
To? Puszczać?
Patrz.
Uch, 77.
Spali, ten bramkarz się zaczął. Dobrze.
Dobrze. Dobrze, dobrze. Bardzo dobrze. Taka rura szła, kurczę, wszystko na ciało.
Dziękuję. On tu po to tam jest.
To chyba na Bonek. Od tego był.
Dobra, bardzo dobrze. Dobra decyzja.
Zaraz
Patrz, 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 przerzucił.
dobrze, dobrze, strzelaj, kurwa. Robi do czego teraz?
Kiwał kurwa.
A. No!
Tomaszowie?
Wygrał, wygrał.
To Zagórka gra teraz.
I znowu on.
A tylko rata trzeba jest.
Jest Majka, który szybko bierzmy.
Ruch, ruch.
Wtedy i Pikiel trochę spłaszczyć to, żeby dalej poleciała.
Jeden, kurwa, trzech do piłki.
No!
Ej, słońce.
A. Jeszcze raz. Ładne podanie. Wiele siódemka.
I nie pilnują kurwa.
Ojej, oj, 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 oj. 5 na 4. Będzie gol? 17, tak to była. Biały był przy piłce. To dokładnie.
Przecież aut był, nie?
Co to jest za oddaj?
To nie.
Proszę Państwa, zakończyła się pierwsza połowa meczu ósmej kolejki. Czwartym Bartosz Grasza, z szóstką Damian Skała, z 11 Paweł Oziębło, z numerem 15 Jarosław Lis, z numerem 16 Jakub Więcek, z 17 Eryk Kunicki, z 19 Sebastian Kaczyński, z numerem 24 Dominik Pochał i z numerem 88 Krystian Majk. Rozpoczęła się druga połowa meczu, a ja, proszę Państwa, tradycyjnie o ten sportowy i kulturalny doping.
Buch! Ojo, spalony! Spalony! 70.
Ale mają już nauczyć się.
Patrz, i tu trzech jest.
Patrzcie, patrzcie, co leci.
Dobra.
Patrz, i tu znowu tam. Dlaczego bramkarz do tej piłki nie idzie?
Oj, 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 oj.
No. Widziałeś?
Uch, siódemka główkował.
W 64. minucie spotkania w naszym zespole nastąpiły dwie zmiany. Plac gry opuścili Damian Skała.
Ten szesnastka to szkoda, kurwa.
Piękna piłka.
11 i?
Nie, bo to samobuja by się.
Ten siódemkę strzelił bramkę.
To siódemka.
Bramkę strzelił.
Tam tylko jeden jest chyba.
Nastąpiła również zmiana w drużynie gości. Plac gry opuścił Paweł Węgrzyn z numerem 4.
Oj, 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 oj. Jedź!
Kurwa, kiwo w tę stronę, gdzie on był.
Proszę Państwa, i w tym momencie pan Krzysztof Pachołek zakończył spotkanie ósmej kolejki pomiędzy Sokołem Sieniawa a Unią Tarnów. Wygrywamy 1-0. Naszej drużynie gratulujemy, natomiast drużynie Unii dziękujemy za sportową walkę.
No i bardzo dobrze.
Podejdź po muzykę.